W dniach od czternastego do szesnastego czerwca na rozkaz komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach z dnia osiemnastego maja strażacy Państwowej Straży Pożarnej oraz druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych z jednostek, na wyposażeniu których znajdują się łodzie z silnikami zaburtowymi, odbywali ćwiczenia pod kryptonimem Wisła dwa tysiące dwadzieścia jeden z zakresu prowadzenia działań ratowniczych w obrębie progu spiętrzającego wodę na rzece Wiśle.
Ćwiczymy po długiej przerwie, która była związana z COVID dziewiętnaście, z tymi obostrzeniami. I nareszcie, nareszcie możemy wykonać pewne zadania praktyczne, już nie teoretyczne, ale praktyczne, które są niesamowicie ważne w Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Ćwiczymy, jak z tyłu widzimy, w plenerze na akwenie wodnym, na rzece płynącej, co stwarza dodatkowe zagrożenia dla nas, dla ratowników, no i dla osób, które też tutaj pływają. Ćwiczymy przez trzy dni. Łącznie będzie przeszkolonych ponad, no, lub blisko sto osób. Blisko sto osób. W ćwiczeniach przez trzy dni będą brały takie jednostki jak udział jak Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Będzie to Nowa Wieś, Ryczywół, Brzeźnica, Świerże Górne, Chmielew, Gniewoszów, Samwodzie oraz Łoje. Są to jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych, które posiadają na swoim wyposażeniu łodzie z silnikami zaburtowymi. Również w pierwszym dniu ćwiczeń byli z nami funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji z Kozienic, z którymi też niejednokrotnie spotykamy się na ćwiczeniach. Takie ćwiczenia jak dziś są bardzo potrzebne po to, żeby obyć się ze sprzętem, a w szczególności z tym pozornie bezpiecznym akwenem. Rok rocznie spotykamy się z wieloma zagrożeniami właśnie na Wiśle. W szczególności w miejscu takim jak próg spiętrzający na rzece przy elektrowni Kozienice. Rok rocznie pomagamy tutaj czy to kajakarzom, wędkarzom, bądź ludziom, którzy przepływają większymi jednostkami. Im więcej ćwiczymy tutaj, im więcej mamy tej praktyki, tym bezpieczniej czujemy się przy działaniach ratowniczych.
Zebranych strażaków i gości powitał młodszy brygadier Paweł Kowalski, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach. piętnastego czerwca z ćwiczącymi strażakami spotkali się starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, którzy zgodnie stwierdzili, że ćwiczenia i treningi pozwalają na przeprowadzanie sprawnych i bezpiecznych akcji ratowniczych.
Trening czyni mistrza, także każde ćwiczenia, każde następne po prostu pozwalają te umiejętności doskonalić i nabierać pewności tego, co robicie i sprawności, a wiadomo, że jak człowiek już później robi po prostu odruchowo, to zupełnie inaczej, a czasami stres nie jest najlepszym doradcą, także warto po prostu mieć to dobrze przetrenowane, przećwiczone, żeby w trakcie już tej rzeczywistej akcji jednak przede wszystkim w pierwszej myśli pojawiał się człowiek i ratowanie, a nie ewentualnie to, gdzie sprzęt uruchomić, jak uruchomić i jak on zadziała. Także życzę, żeby te ćwiczenia przyniosły efekt i żebyście nabrali naprawdę pewności i stali się mistrzami w tym, co robicie.
Bezpiecznych ćwiczeń życzymy, żebyście cało wrócili, tak jak mówi komendant, umiejętności nowych nabyli. Jak będą braki sprzętowe, uzupełnimy i wracajcie bezpiecznie, bo ważne, żeby nie niosąc pomoc komuś, też zadbać o swoje bezpieczeństwo, bo macie rodziny, ktoś na was czeka. Poza tym ta pomoc jest niesiona nie tylko raz, tylko jesteście albo zawodowcami, albo ochotnikami, ale w zasadzie świadczycie tą pomoc dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dlatego bezpieczeństwa życzę wam i sukcesów.
Strażacy mieli do przećwiczenia kilka epizodów. Pierwszy z nich to ewakuacja i przetransportowanie osoby poszkodowanej za pomocą łodzi, a następnie udzielenie kwalifikowanej pomocy medycznej. Drugi epizod dotyczył transportu ciężkich elementów lub osób z jednej z mielizn do wyznaczonego miejsca. Trzeci epizod to manewrowanie łodzią w wyznaczonym miejscu akwenu wodnego. Czwarte zadanie dotyczyło zaś sprawdzenia i przepłynięcia przez zaporę spiętrzającą przy elektrowni Kozienice.
Tam mamy dość duży próg wodny i to wiele osób, mm, wiele osób ma z tym trudność, żeby przepłynąć. Natomiast my musimy się zaznajomić z tym, bo trafiamy na akcje choćby nocne w tym miejscu, które są dość niebezpieczne. Dlatego im więcej ćwiczeń, tym dla nas lepiej.
Na płynących akwenach wodnych często dochodzi do wielu nieszczęśliwych wypadków.
Rzeka Wisła wygląda z pozoru na bezpieczną. Natomiast y, niestety co roku są ofiary związane z tym, że pływamy na akwenach no, niewyznaczonych. Nie ma tam ratowników. Po prostu korzystamy z ładnej pogody, nie sprawdzimy niebezpieczeństw, które są przy brzegu. Wpuszczamy niejednokrotnie tam swoje dzieci, a później no niestety są konsekwencje straszne tego. Dlatego przestrzegamy, no i zalecamy, żeby korzystać z miejsc, gdzie są wyznaczone, gdzie są ratownicy choćby, gdzie ktoś może nam pomóc. Rzeka Wisła jest o tyle niebezpieczna, że może nam się diametralnie zmienić w ciągu jednego dnia. W miejscu, gdzie pływamy dziś i mamy grunt, na drugi dzień tego gruntu możemy nie mieć.
Głównym celem prowadzonych ćwiczeń było doskonalenie współdziałania i koordynacji strażaków Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczych Straży Pożarnych, a także doskonalenie ich umiejętności.